Witam w kolejnym odcinku Days Gone. Właśnie wpadłem na obóz. I teraz co? Będziemy go czyścić. Powoli. Mozolnie, ale jakoś może. Ja muszę pierwszy, ja bym go chciał zaznaczyć, czy coś na... że to robimy. Tak, bo ogólnie był plan taki, że przejadę się motocyklem tu po tej białej y, strefie, tam gdzie jeszcze nie mam odkrytej. I po prostu sprawdzę, co tu jest. I jednak okazało się dobrze. Tylko trzynaście na naboi mi dali. Oj kurde. Niepotrzebnie otwierałem, mogłem to na koniec y, otworzyć. Po całej tej zabawie z nimi. Tutaj, no ale nic, no. Głupota kosztuje, także Wiśtawio, jedziemy dalej. Fajnie tego snajpera byś było można może ściągnąć. No i tylko podeszliśmy do obozu i on się ogarnął, że coś tu z tej strony może chodzić. To było tak. Nie, to kucanie, dobra jest. Chodziło mi o zmianę pozycji yy, broni na ramieniu, którym. Tak, czekajcie, czekajcie. Dobra, i mam tłumik i mogę sobie strzelać do tego. Mm, gagatka, ale tak jak chciałem to zrobić i zaznacz. A to sobie odznaczymy. No i fajnie. I odkryjemy już w ogóle całą mapkę. Mapkę, mapę, mapkę. Kurde, fajnie by było jakby... A, patrz, widać go trochę. Tylko ja bym to inaczej chciał teraz zrobić. No. Coś weź to trafię, a tych ledwo co kreski widzę te. No i super. Nie zmieniłem na te. Teraz zmienię. Ciekawe, czy będzie strzelał do swoich, czy nie. Aha, czyli będzie jednak strzelał do swoich. Myślałem, że coś nie działa, ale jest ok. Patrzę, bo zbieram szmatki. E, zapomniałem gdzie. Binokulary się wy- wyciąga. Binokulary. Tu coś widzę, tam coś chodziło. Matko boska, jakie tu.
I gotta clear the camp.
Mhm.
Bunch of murderers Thieves, and I can't let any of them escape.
Co, jeden i co? I koniec? Lipa straszna, bo to ojej, ojej. Ja myślałem, że to będzie coś lepszego. A to już trzy minuty i... Eh. Tak średnio powiem, tak średnio. Dobra, nie, to, to, to... Nie, dajmy te. Ja bym tu jakoś fajnie tak przeszedł. Przez krzaki, tak żeby oni mnie nie mogli zobaczyć. To jest raczej lipa.
Tucker. Tucker. Deacon Saint John to...
No i dupa, ktoś tu jest za mną.
Deacon Saint John to Ada Tucker.
Deke, did you find her?
Uh, yeah. Yeah, Tuck, I found her, and uh, she's on her way back.
Wait, you let her go? Alone?
Well, she took one of the squatters' bikes. She said that she was gonna be able to find her way. She, look, she didn't want my help.
Oh, God damn it, Deke. You should have brought her in.
Well, why, Tuck?
Już mają porę na...
Why? Is something wrong? I mean, is there some reason she wouldn't want to come back?
No, no, of course not. It's just a kid like Rose.
Brawo.
She doesn't have a goddamn clue about what's out there.
Ciekawe ile o tamten rozwali.
<sighs> Well, I don't know, Tuck.
Ten tylko jednego.
Maybe she knows.
Nawet nie jednego.
Saint John out.
He's here! The lost are coming! Come on now. He's frightened!
Co, dwóch rozwalił? A, jednego i... A nie wiem.
You like stabbing him in the back, huh? That right? You like this?
Bring him low!
Gucio. Gucio! Jednak nie wiem, też głupi pomysł, trzeba było od razu z broni ich atakować, a nie tam. Ja też mam takie głupie zabawy. A, daj to podniesiemy, dobra. Aha. Muszę coś zrobić, żeby to podnieść. Mhm.
You don't need these.
No, niestety. No ty co, a wy co, e? Dobra, na kuckach.
You, you can't hide, you son of a bitch!
Dobra, podniosłem kawałek amunicji. Kawałek amunicji podniosłem. No jak ja was nie widzę, to do kogo mam strzelać? Dobra, już was widzę. Być. Będą tak skakać, kamonie. Nie, już sorry, ale już mnie trochę zrzeźnili. Chodzą, skaczą, latają. Jesus Christ, jakie Batmany z nich. Ech, to też takie skradanki. Mm, nie wiem, może bardziej bym to stosował na zombiaki niż... E, nie pozwolili ci się wysrać, co? Była. Dobra, idziemy zbierać kraty. Robimy to. Jak ktoś ma bandaż, to mi tu. Give me, give me. No i fajnie. Mhm. Ale jeszcze, jeszcze trzech zostało. No kwiatuszek, no. Kwiatuniuniu, no. Został kwiatuniuniu do podniesienia i oj. I co teraz? Dobra, daj mi z prawej strony go. To jest. Dobra. Zobaczyłem. Na kuckach. Ty nie słyszysz. A ty nie słyszysz, a ja was widzę. Tak, nie wiem, dziwnie tak stanął.
Yeah, one more to go.
Myślałem, że to baniak z benzyną. A tu lipa. Tak, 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 tak. Skałę sobie strzelaj. Ja sobie przebiegnę za skałą. Brawo ty, brawo ty.
Oh, I think that's it. Roads will be a little safer now.
Ja, ja.
I mean, not much, but a little.
No i fajnie, o, rozwaliliśmy kolejny obóz
All right, let's see if they got an underground bunker around here.
w dziewięć minut, także jest dobrze. Tak, tylko teraz musimy znaleźć włas. O, jest.
Bunker, yes. Here it is.
Łatwer, panie te déjà vu.
No. Hopsach. Nie wiem, o co chodzi, woda mi leci z nosa. Nie wiem, czy się przeziębiłem, czy co. Ostatnio taka pogoda, że... O, jest. No i fajnie.
What do I got here? A map. Yes.
Ciekawe, co dostaniemy. Czy koktajl, czy coś innego znowu. Mhm. Już czterdzieści trzy procent? Co odblokowane? Przepis. A, lepsza pałka. O kurde.
What do we got here? How to craft the... Okay, yeah, okay.
Mhm, mhm. Dobra. Mhm. Ale mogliby to trochę ogarnąć. A to tak wygląda, jakby tu gniazdo mieszkało, a to... O, o to mi chodzi. Patrzcie. Zero dostępnych, boczna. Eee, bocznej nie. Nie, a podstawowa? No tak, bo ja nie kupiłem jeszcze tego akacza. No dobra. Jak on się tam nazywa, no. Dobra. To teraz tak, wrócimy do motocykla. Wezmę baniaka i kończymy nagrywać. Mhm, taki mam plan. No i fajnie. Dobra, na prawo niech zostanie i tak. Dobra, to oni biegali. Tu. To podnieść. Max. Gdzie te kible były? Jesus Christ. Ten zdzido nawet leży. No i o, proszę. Ale to chyba nie ten, bo tamten był e, tam koło tych kib kibelów. Aha, dobrze mówiłem, że tu koło kibla leżała bańka. A teraz tylko dobiegnąć. Teraz to jeszcze rozgrywka nie jest taka straszna i oj, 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 nie? Ale później jak e, odblokujemy nowy rodzaj e, zombiaków, nawet kilka, no to wtedy się zaczną schody. Dobra, nie mam e, tych w ogóle, mam tylko... A patrz, usłyszeli odgłosy strzał i tam strzały. Głosy strzałów, strzały. Można mówić chyba tak i tak, no ale... Chciałem otworzyć bagażnik z tym, a zapomniałem, że już go otworzyłem.
No nie teraz, nie dzwońcie do mnie teraz. Kurwa mać. Nie ma jakieś czujniki w tych dupach?
Oh, here we go. That should be it.
Nie pierdolę, nie odbieram, kurwa, wolny mam. No i co? Yy, tak, skończyliśmy, dajcie, ja to wezmę yy, na pauzę, tak włączę, bo tam latają te gargamele na plecach. Yy, tak. Zrobiliśmy obóz, odblokowaliśmy mapkę. Yy, teraz w następnym odcinku postaramy się zrobić yy, misję albo coś innego, ruszyć z fabułą. No i takie są plany, a teraz co? Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.